Hej, cześć, witajcie, jestem Pandorama, a dzisiaj zapraszam Was na kolejny ranking i dzisiaj mamy ranking kolekcji budowlano-kupowanych. Zdecydowałam się, że ograniczę się w tym rankingu do właśnie trybu buduj kupuj, ze względu na to, że tego faktycznie używam i tutaj mogę faktycznie swoje zdanie wyrazić na temat każdego z nich. Jeśli chodzi o kolekcje, mamy ich na tę chwilę, którą nagrywam, 11, z czego 5 sztuk jest właśnie budowlanych, drugie 5 odnosi się do kasa i jedna jest taka pomiędzy, którą też tutaj mniej więcej omówimy, aczkolwiek nie będę jej wstawiała do zestawienia. Czym w ogóle są kolekcje? Kolekcje w takim krótkim tłumaczeniu dla osób, które grają już od dłuższego czasu w Simsy i grali też w części poprzednie, może to im przypomnieć The Sims 3 Store. Takie paczki, można powiedzieć, z zestawem różnych mebli, dekoracji lub opierające się na jakimś obiekcie. Tutaj wyliczenia sobie poczyniłam małe cenowe i wychodzi to mniej więcej podobnie, bo patrząc na przykład na trzy takie kolekcje bardzo fajne w podobnym stylu do trójeczki, gdzie obiektów jest podobnie wielkościowo, ilościowo, w granicy trochę ponad 20, ich cena waha się między 1200-300 punktów simpointsów, a tam 1800. Za czasów jeszcze sprzedaży były droższe też, ale patrząc na tą chwilę, paczka 1000 simpointsów kosztowała w granicy od 20 do 30 zł, zależy gdzie kupowaliście, w tej chwili kosztują 33 zł, więc zależnie którą z tych cen by się brało, to wychodzi nam od 25 za taki właśnie pakiet do 30 paru 40 zł. Natomiast kolekcje mają na tą chwilę stałą cenę tych 24,99 czy 90, czyli też 25 zł. Są to małe zestawy, typowo stylistyczne właśnie, czy w ramach jakiegoś obiektu, tak jak w przypadku tej jednej, którą definiuję trochę pomiędzy, czyli wielkich porządków. Tutaj mamy dwa ręczne odkurzacze i trzy stojące, widzicie wszystkie rekolory ich, aczkolwiek sam pakiet opiera się bardziej na funkcjonalności ich, dlatego też nie dodałam ich do zestawienia. Także nie przedłużając, przejdę już do rankingu. Pamiętajcie, że jest to tylko i wyłącznie moja opinia i to, że ja coś umiejscowiłam niżej, to tylko i wyłącznie dla mnie po prostu jest niżej. A na piątym miejscu uplasowała się oaza na paitio. Jak do tej pory największa kolekcja, około 28 obiektów, których wszystkie kolory jak najbardziej widzicie. Jest, można powiedzieć, takim trochę salonem, a właśnie takim patio no bardziej, ale też może to się odnosić jako właśnie salon wewnętrzno-zewnętrzny. Ma obiektów naprawdę dużo i nie tylko tych w baju, ale też w buildzie mamy i okna i drzwi. Wszystko zachowane w jednym klimacie. Świetnie się skomponuje z najnowszym pakietem rozgrywki i Startosą. Fajnie będzie też wyglądać na pewno w dżungli, w Selvadoradzie i może też fajnie wyglądać w oazie, takim górnym po lewej osiedlu. U mnie jest to ostatnie miejsce ze względu na to, że ja sama obiektów nie używam. Zdarzyło mi się czasem ścianę lub podłogę użyć, to na pewno, w szczególności w buildzie w Tartosie. Nie jest to mój styl i myślę, że dlatego tak naprawdę nie używam tych rzeczy, ale też przy robieniu tego pomieszczenia, które będziecie widzieć w trzech kolorach, miałam problem z dopasowaniem rzeczy do siebie i z użyciem ich właśnie w taki sposób, żeby stworzyć taki typowy mały salonik. Także oaza trafia na piąte, a na czwartym industrialny loft. Tutaj jeśli chodzi o ilość obiektów, to jest około 23, plus wiadomo, część rzeczy jest w kilku wielkościach. Tak samo mamy tutaj i build, i buy, nie tylko buy. Na pewno świetnie skomponuje nam się z miejskim życiem, ze Spotkajmy się, ale i ze Strangerville, czy nawet też w Oazie. Obiekty są bardzo fajne, jest ich stosunkowo sporo. Sama kolekcja może być i salonem, i sypialnią, więc rozwija nam się na dwa pomieszczenia. Myślę, że tutaj kwestia czwartego miejsca to jest kwestia takich mieszanych uczuć trochę do tego. Ja za bardzo już w industrialu nie siedzę, robię go dużo rzadziej, ale i też co zauważyłam i przy robieniu pomieszczeń, i też przy wystawianiu wam tych mebli, żeby pokazać rekolory, to to, że niektóre kolorystyki mają pełną rangę wszystkich obiektów, ale większość z nich nie pasuje kolorystycznie do siebie w przypadku rekolorów. I oczywiście zwolenniczką jakiegoś mieszania styli jestem i mieszania kolorystyk, ale fajnie by było, żeby chociaż te cztery podstawowe kolory miały pełną rangę obiektów z tego dodatku, które do siebie pasują. A na trzecim wnętrza z przepychem. I nie powiem, żebym w tym wypadku się nie gryzła z tą decyzją, bo pakiet jest bardzo fajnie zrobiony. Ze wszystkiego, co tam wyszło, nie podoba mi się tylko te lustro, które jest iluzją optyczną, obraz może nawet bardziej. Ale tu też to jest kwestia, że nie jest to po prostu w moim stylu. I z rzeczami wyżej też obniżyło moją ocenę to, że przy próbie tak samo dopasowania ze sobą kolorystycznie rzeczy, miałam problem, żeby skompletować kilka, już nie mówię o wszystkich rekolorach, ale o kilku nawet rekolorach. Aczkolwiek wygrywa ten zestaw, jeśli chodzi o ściany, których na pewno będę używać, o meble, których będę używać, ponieważ mimo tego, że maksymalistyczny styl, eklektyczny styl nie jest do końca moją bajką, to wiele z tych elementów może wpasować się w zupełnie inne pomieszczenia, w zupełnie inne style, a i przy okazji w połączeniu z stylem dawnych lat czy paranormalnymi akcesoriami można naprawdę dużo, dużo, dużo zdziałać. Takim ciekawym, trochę kiczowatym może, ale głównie takim maksymalistycznym stylu. I tak jak widać, można zrobić i jakieś bardziej stonowane rzeczy, bo i takie podstawowe, dość stonowane, mimo że z dużymi patternami rzeczy tam są.
Ale nadal można gdzieś tam zaszaleć i walnąć sobie pomarańczową lub różową kanapę. Obiektów stąd raczej będę używać, bo już to widzę, że bez chociażby tych ścian czy sztukaterii może mi być trudno czasem się gdzieś odnaleźć, bo jest to ciekawa nowa opcja do budowania. A na drugim miejscu wiejska kuchnia. Jedna z pierwszych kolekcji, najmniejsza też, pod względem ilościowym oczywiście. Poprzednia miała 21, ta ma 15 obiektów. Jednak jest to kuchnia, więc licząc każdą szafkę oddzielnie, każdą część, każdy segment, byłoby tego oczywiście więcej. Ponieważ jako kuchnia jest to bardzo dopasowane, bardzo dopracowane. W tym wypadku też nie miałam problemu z rangą kolorystyczną, bo tak naprawdę tylko dwa rekolory może były faktycznie gdzieś problematyczne, ale wtedy pasowało coś z innego rekoloru do tego. Więc tutaj naprawdę dużo można zdziałać, jeśli ktoś lubi ten styl. Ja akurat, mimo że też nie jest to mój jakiś główny styl, nie jestem w farmhouse'ie czy właśnie w jakimś typowo wiejskim, ale uwielbiam budować w takim stylu. Dodatkowo ta kuchnia może pasować do wielu, wielu, wielu styli, a dekoracje, które są dodatkowo w tym zestawie, też mogą nam się świetnie, świetnie uzupełniać, czy z wiejskim życiem, z wiejską sielanką, czy tak jak ostatnio w maksymalistycznym mieszkaniu, w psach i kotach oczywiście i w Brindleton Bay. Jest to według mnie bardzo fajna kolekcja i z tego co widziałam, też większość moich widzów bardzo ją lubi. A na pierwszym miejscu kwitnące wnętrza i może to się wydawać dziwne, ale ja bez kwitnących wnętrz nie jestem w stanie się obejść, co widać w większości moich buildów. Dlatego też zaszczytne pierwsze miejsce wylądowało tu. Sama kolekcja składa się z 24 obiektów, które są roślinami tylko i wyłącznie, a nie, są dwa obiekty, które nie zawierają roślin, jest to jedna taka szafka szklana i stojak na rośliny. Cała reszta boi, etażerka i stoliczek są z roślinami. Dodaję też kilka bardzo fajnych roślin, jedną piękną, zwieszającą się, której używam bardzo często i kilku stojących, które też bardzo, bardzo często używam. Rekolorów ma sporo. Z dopasowaniem też aż takiego problemu nie miałam. Po prostu buildowo, użytkowo jest to dla mnie bardzo ważna kolekcja, która pojawia się wszędzie, odkąd wyszła w moich buildach. Stąd też mimo gdzieś tam jakiegoś zgrzytu, że może wiejska kuchnia, to kiedy wyjęłam te wszystkie elementy, pododawałam do siebie, pozestawiałam, zdecydowałam, że użytkowo musi to być pierwsze miejsce. I taki jest mój ranking kolekcji. Dajcie znać, czy posiadacie kolekcję, jaki jest wasz ranking, czy po tym odcinku któraś kolekcja was do siebie przekonała i może rozszerzycie swoją grę. Pamiętajcie też, że kolekcje to jest taki dodatek do dodatku do dodatku.
Najważniejsze są te rzeczy główne, które dodają dużo rzeczy. A to jest takie coś, jeśli potrzebujecie coś w swoich tych buildach zamieszać. Także dajcie znać, ja dziękuję Wam bardzo za uwagę. Widzimy się w komentarzach. Jeśli Wam się podobało, oczywiście dajcie łapkę w górę. Jeśli lubicie tego typu content, zapraszam do subskrypcji. A ja się na tą chwilę żegnam. Do usłyszenia i pa pa!